No, to my robimy takie porządki. Troszkę u nas na ziemi. A tak dokładnie to zbieramy drewna, które wszędzie tutaj z burzy i tak dalej zima przyniosła. Ja teraz byłem w domu po piłę, żeby to tu ogarnąć, bo nie przypuszczałem, że takie wielkie drewna będą tu leżeć. <clears throat> To wszystko, czy to z drzew spada, czy też burze były. Zobaczcie, ile tam na przykład. I to leży tak, no darmowe drewno sobie leży na ziemi i to sporo tego. To nam starczy na całe lato. Ognisk i tak dalej. Zobaczcie. I myślicie sobie, że skąd to wszystko przyszło? Tutaj, ponieważ jak odśnieża i czy to całe boisko, i czy to tutaj odśnieża te okoliczne miejsca, to on ten śnieg tutaj przynosi. Tu była taka wielka kupa śniegu, taka aż po te kable. I to po prostu jak on to wszystko tutaj odśnieżali, przynosili, to takie okoliczne drewienka się pozbierały. Także my to teraz zbieramy. Tutaj zobaczcie, wszędzie takie mniejsze, większe drewna. To my, dopóki jeszcze nie zarośnie się liśćmi i krzaki tutaj nie zarosną się, to wszystko zarośnie krzaki, to my zbieramy sobie drewienka i tu zobaczcie. Jak rok temu z kamieni ułożyłem takiego grilla. Tutaj układamy większe drewna, tu mniejsze.
Ja sobie ten.
No tutaj też mamy takie jak potrzeba. Co my, Mirka, robimy w tym? Co my w tej patelni żeśmy...
Nič, to on tak sme prikrývali takedy dacko, no nič.
O. To chyba przed grillem żeśmy tutaj w tym robili ognisko. Bo to tutaj, to całe, widzicie, to jest dachówka taka. To stąd wziąłem od sąsiadów, tam leży tego dużo. 2 lata temu, no i teraz rok temu z kamieni pokładałem takiego grilla. Te drewna, tutaj jeszcze mam takie stare drewna. To mam od takiego znajomego tutaj, który mi za darmo doniósł. On ma bardzo dużo drewna, to mi za darmo doniósł raz kiedyś i to nam starczyło na 2 lata prawie. No i w tym roku po prostu zbieramy, co to jest w okolicy. I człowiek sobie to ogarnie za darmo, że tak powiem. I przy okazji trochę posprząta ten burdel. <laughs> Także jest zabawa.
I zbieramy drewienko. Teraz Mirka mnie zmienia, bo się zmęczyłem. Ile Mirka już tutaj? Ile już tutaj drewno zrobiłaś?
Všetko to całe.
Zobaczcie, kurczę. Ale jedzie z koksem. Ale miękkie drewno trochę, nie?
No tak.
Czuć takie mokre dno w środku. Gdzie jest ten kawał? O! To był początek tego pnia. No taki już był tutaj nadjedzony. Tego przez pół jeszcze. Bo z siekierą nie chciało mi się pierniczyć. Tylko tak.
A to sa nie tańczy, teraz to je dosť tvrdé.
No ale nie tak jak prawe drewno. Jest trochę miękkie w środku, wiesz?
No.
No. Zobaczcie, zbiera się powoli. Wszystko prawie z podwórka, oprócz może tutaj dużo drewna jest spoza takiego jakby naszego terenu. Leży sobie tam. Czeka na zgnicie. No, pozbieram to wszystko, co tutaj jest, poukładamy. Będzie. To co prawda to się będzie szybko palić, bo to jest takie suche już takie, to nie jest takie fajne, świeże takie drewno. Nie jest takie twarde, ale to zawsze coś.
Zoberme te kraki.
He?
Zoberme te kraki.
Uh-huh.
Aspoň im pospracamy trochę, nie?
No i posprzątamy trochę tam. Dzisiaj zrobimy już ognisko sobie w takim razie. Kiełbachę kupimy, nie? <laughs> Ja się cieszę na gniew. Zobaczcie, zobaczcie ile drewna. To nic nie było. To było ostatnie, co przedtem jak pokazywałem. To wszystko jest zebrane stamtąd. Kurczę, nie?
Mhm.
Dużo pospada. Ale to dlatego, że te drzewa nie są takie zdrowe. Jak sobie zobaczycie. Na przykład zobaczcie tutaj.
Stare już.
Widzicie to czarne tutaj, ale zobaczcie pod korą. To wszystko odpada. To drzewo już tak się kruszy.
No, nie, nie.
Jak zobaczycie na te gałęzie niektóre. Nie? Także po prostu jak większy wiatr zawieje, to parę gałęzi zrzuci. Wszystkie te drzewa to są takie już. Albo one są po prostu stare, że one już są w swoim wieku. I nie wiem, ile te drzewa mogą żyć. Czy po prostu coś im jest. Czy może są chore.
Stare już jest.
Może są chore, bo co to jest to czarne? Nie? Zobacz, to czarne tutaj, widzisz? Zobaczcie. Mi się wydaje, że one zachorowały wszystkie w czymś. Coś tu jest. Widzisz, normalnie odpada. Kora odpada. Zobaczcie w środku jakie czarne. Nie wiem, niczym to nie pachnie. No to byliśmy w sklepie na zakupach. <clears throat> Takie żeśmy zrobili standardowe zakupy. Mięso, chleby, takie rzeczy. No i kiełbasy oczywiście. I teraz idę ogarnąć, żeśmy spalali śmieci. Dobra, i teraz idę ogarnąć, zrobić jakieś ognicho. <clears throat> Teraz tak, to położę na boku może. Tutaj jeszcze też zasłoniłem kamieniem, ponieważ ogień przechodził tędy i podpalał tam parę. Złapał troszkę ogniem kawałek. Także chyba więcej nie powinno być problemów. Coś tu będziemy na bieżąco. Tak, rzucę jakieś tu papiery. Ja normalnie bez problemu jestem w stanie raczej zrobić ogień. Tylko z tymi drewnianymi rzeczami. A, te kartony muszę spalić. Może potem? Ja teraz z telefonu nagrywam. Także ja nie mam z GoPro, to mógłbym sobie jakoś to inaczej ogarnąć. Mógłbym to sobie dać na ten, a na telefon za bardzo nie. Także wrzucę takie rzeczy tutaj, co mam. To nie powinno być problemu, żeby to złapać, bo to te akurat są dość suche. Zobaczymy. Jak złapię, to złapię. Jak nie, to wtedy po prostu odłożę kamerę i zrobię to standardowym sposobem, czyli mamy tutaj takie ten, kupione to jest drewno. Ja po prostu je siekierą zrobię takie chude paski i one bardzo łatwo się łapią, bo jest surowe drewno odsłonięte, a te na przykład to ma korę, także to możliwe, że może być lekki problem, żeby się chyba złapać, co? Czekajcie, sprawdzę, czy tu nie mam takiej taka kora, czy coś takiego. Ona się też czasem może złapać fajnie. Te wiórki stąd. Dobra. Zobaczymy, czy to się złapie. Tak na szybko zrobiony ten. Zobaczmy. Patrzę, czy mam tutaj jakieś takie suche, gołe drewno, które potem położę. Bo niektóre drewna, te co tam są położone, to są mokre drewna. I one są tam właśnie po to, żeby one się suszyły fajnie. Jak widzicie, to szybko się złapało. Tu widać, że tutaj się chyba drewno pali. No, dobra. Także wrzucę na to jakieś drewienka, żeby się powoli zaczęło łapać. No, Mirka przygotowuje kiełbaski. I ja chcę, żeby to drewno się troszkę tutaj popaliło. I te papiery. Żeby nie było takiego typowego ognia, tylko żeby to tak sobie tam fajnie się wszystko...
Leżało. Dobra, zobaczymy, czy to się będzie palić jakoś. Czy to się złapie. No tak jak widzicie, zobaczcie, ile drewna się zbierało. Tutaj nic nie było, nie? To takie jest na rozpałkę. Tam z tyłu normalnie drewno się suszy. I to nie leży na ziemi, nie? Tutaj jest metalowa płachta, z tyłu też i tutaj są porozstawione kamienie. Ponieważ błoto, jak pada deszcz czasem, to potem błoto się tam robi i taka ciapka i to wszystko jest niefajne. No będziemy przykrywać, mamy taką płachtę starą. Także jakby miało padać, to po prostu będziemy to przykrywać i spoko. Zaraz zobaczymy, bo na razie to się te małe drewienka palą, ale zobaczymy, czy te grubsze się złapią. I potem ja bym już poukładał coś. Zobaczcie, jakie widzicie, tu ładne takie fajne drewna. To mogę jeszcze na pół dziabnąć siekierą. O, te dwa na przykład i zrobić z tego takie coś tak i potem tak poukładać. I to się będzie fajnie palić. A to jest takie miękkie drewno, wysuszone już dość. I ono się bardzo łatwo rąbie. Zobaczcie. Dobra. Nie, dobra. Także drewno dobre złapałem. Takie dość suche. Złapało się chyba dobrze, pali się. Spoko. Dzisiaj jest dość zimno. W nocy będzie chyba 5 stopni. Także już zimno jest. W dzień było chyba 11 stopni może. Także dzisiaj zimne jeszcze dni. Jeszcze zima trochę się trzyma. Wiosna jeszcze nie idzie. No ja tutaj mam takie piwko trochę. Przelałem sobie, tutaj mam z tym, z lodem. Także jest tam schłodzone. I czekamy na kiełbaski. No to zapomniałem nakręcić, jak żeśmy na ognisku kiełbasy robili, widzicie, zapomniałem. No ale to tutaj wam pokażę. Takie kiełbaski sobie zrobiliśmy. Ja z oliwkami, bo lubię oliwki. No. Także do następnego jak coś. Yo.